Hejka, to ja Miki Miki kropka p l, a to jest filmik informacyjny. Chcę w tym filmiku powiedzieć parę ważnych rzeczy. Pierwsza to jest taka, że piętnastego października yy, wychodzi alfa do gry War Z, czyli coś w stylu DayZ. I że to jest właśnie w stylu DayZ, to mi się strasznie spodobało od razu, więc zakupiłem wersję Pione premierowo. Yy, I właśnie mam dostęp do War Z piętnastego października. Jakbym kupił najtańsze, to bym miał trzydziestego pierwszego października, jakbym kupił Legend, to też bym miał piętnastego października. Właśnie, że mam, y, będę miał dostęp właśnie piętnastego października do tej gry, to oczywiście pojawią się z niej filmiki, live'y i nie wiem co tam jeszcze. A propos live'ów, mam w ogóle nowy internet, y, który właśnie gdzieś, nie wiem, nawet nie umiem pokazać, tu, tu, nie wiem, może tu, tu, nie wiem. I widzicie obrazek szybszy, bo wcześniej miałem download dwadzieścia pięć, upload gdzieś góra dwa mega, a teraz mam download sześćdziesiąt i upload góra gdzieś sześć mega, więc jest lepiej. Więc chyba to było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Bye!